Hej, cześć Wam, witam Was o poranku, z tej strony Kamila Bogdanowicz. Dzisiaj pokażę Wam, jak w pięć minut zyskać energię na cały dzień i mieć naprawdę mnóstwo siły na pokonywanie codziennych trudności. Zaczynamy! Krok pierwszy, przebudzenie. To taka kocia gimnastyka. Jak się przebudzisz, będąc jeszcze w łóżku, poprzeciągaj się w prawo, w lewo, w różne strony, powierć nogami. Krok drugi to ćwiczenia oddechowe. Powoli usiądź na łóżku, wyprostuj plecy, rozszerz stopy, zacznij głęboko oddychać. Wdychaj powietrze nosem, zatrzymaj na chwilę, dwie trzy sekundy i zrób wydech ustami. Ćwiczenie powtórz pięć razy. Pamiętaj też o tym, że przy wdechu wypełniaj swój brzuch powietrzem, pracuj przeponą. Krok trzeci to rozciąganie, tak zwany koci grzbiet. Uklęknij, ustaw ramiona, uda i stopy pionowo, dłonie na szerokość barków, kolana i stopy na szerokość bioder. Na wdechu wysuń brodę do przodu i rozciągnij kręgosłup, aż plecy będą wklęsłe. Z wydechem przyciągnij brodę do mostka, rozciągnij grzbiet, aż plecy będą wypukłe. Powtórz ćwiczenie dziesięć piętnaście razy, oddychając spokojnie. Dziewczyny, dzięki za trening, było świetnie. Jak widzicie, trening był krótki i łatwy, także można go spokojnie wrzucić do swojej dziennej rutyny. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tematami dotyczącymi diety, aktywności fizycznej i motywacji, zasubskrybujcie mój kanał i dołączcie do naszej grupy Długie Zdrowe Życie. Link znajdziecie pod tym filmikiem. Do zobaczenia!